Poproszę pana burmistrza o złożenie ślubowania.
Czy mogę poprosić mikrofon? Obejmując urząd burmistrza miasta Głowna, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców miasta. Tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo. No i teraz jest chwila na y, życzenia i gratulacje.
Czy Pani Przewodnicząca, czy ja mogę prosić?
Tak, bardzo, pro, bardzo proszę.
Chwilę. Szanowni Państwo, jest taki zwyczaj, że zawsze po ślubowaniu e, trzeba powiedzieć kilka słów. Dla mnie jest to dzień, będzie to dzień pamiętny, ale jest to też dzień uroczysty. Przypominam sobie taką samą sytuację, która miała miejsce czternastego grudnia cztery lata temu, w dwa tysiące dziesiątym roku. Dzisiaj też jest grudzień i po raz drugi ślubuję jako burmistrz mieszkańcom to wszystko, aby jak najlepiej urząd pełnić i aby miasto Głowno rozwijało się możliwie najsprawniej, naj, najlepiej w dobrym kierunku. To, co było do tej pory, można powiedzieć, jest historią. Oczywiście jest to dobre wspomnienie i chcę powiedzieć, że kiedy cztery lata temu miałem możliwość rozpoczynania pracy na stanowisko burmistrza, to no, mieszkańcy mogli sobie zadawać pytanie, jak to będzie wyglądać. W każdym razie wtedy zaufano mi i wydaje mi się, że wynik sprzed kilku dni pokazał, że tego zaufania nie zawiodłem. Ale to już przeszłość. Od dzisiaj pracujemy w nowej kadencji i od dzisiaj pracujemy od nowa. To te nadchodzące dni będą świadczyły o tym, czy to zaufanie udzielone mi i szesnastego, i trzydziestego listopada nie zostanie przeze mnie roztrwonione.
Chciałbym powiedzieć wszystkim i na tej sali, i również i mieszkańcom, że będę się starał, aby wykonać swój obowiązek jak najlepiej. Jednocześnie wiecie, jak pracowałem i wiecie, jaki jestem. Nie mam zamiaru zmieniać tego, co uważam za dobre, a chciałbym poprawiać to, co było niedociągnięciem. Bardzo dla mnie jest to ważne, że te czterolecie zostało docenione, ale y, chciałbym podziękować tym, którzy na mnie głosowali, zapewnić, że zrobię wszystko, by się nie zawiedli, a tym, którzy na mnie nie głosowali, mam nadzieję udowodnić, że może zmienią zdanie. Chciałbym również podkreślić raz jeszcze, że jesteśmy jako burmistrz i jako Rada Miejska zobowiązani do współpracy na rzecz mieszkańców, na rzecz samorządu. Jesteśmy zobowiązani wykonywać wszystkie działania po to, żeby mieszkańcom Głowna żyło się lepiej. Cieszę się z obecności panów starostów nowo wybranych i też gratuluję tego zaszczytnego, tych zaszczytnych urzędów. Cieszymy się, że poprzedni, mój poprzednik, pan Wojciech Brzeski, jest teraz w zarządzie powiatu zgierskiego, a że do niedawna nasz radny, no w wyniku no, takich, a nie innych ustaleń wyborczych, gmina Głowno jest w innym okręgu, ale przecież bezpośrednio z Głowną naliczą, z, z Głownem sąsiaduje. I w związku z tym cieszymy się, że pan Bogdan Jarota starostą zgierskim został, bo to gwarantuje rzetelną pracę. A więc mam nadzieję, że na współpracy między samorządem miejskim a powiatowym mieszkańcy Głowna, będący mieszkańcami gminy, miasta, jak i również przecież jednocześnie powiatu, będą zyskiwać. Chcę również powiedzieć, że jestem umówiony jutro na spotkanie z panem marszałkiem Witoldem Stępniem, aby współpraca z samorządem wojewódzkim była również jak najbardziej owocna. Dziękuję raz jeszcze. Proszę mi wybaczyć wszelkie niedociągłości już tak trochę do przodu patrząc, ale y, chciałbym zapewnić Państwa wszystkich, że otwieramy nową stronę, niezapisaną i te wszystkie urazy, które może kiedyś tam były, o których dzisiaj nie warto wspominać, chciałbym, aby zostały odłożone. Mamy przed sobą cztery lata pracy. Głowno wymaga poważnych, odważnych rozwiązań. Chcemy, aby za cztery lata móc spojrzeć wszystkim mieszkańcom prosto w oczy, wiedząc, że zrobiliśmy to, co mogliśmy. I a, mam nadzieję, że wszyscy razem do tej, do tych działań się każdy w swoim zakresie dołożymy. Bardzo dziękuję Państwu.